Pozder. Przepraszam, że was denerwuję, jak to... Nie ignoruję cię. <coughs> Idę od tego live, bo... Sorry, ale mam lagi. Sorry bardzo, ludzie. Dobra, patrz teraz, Korela. Patrz. Wchodzisz w YouTube, klikasz tutaj swoją tą ikonę, klikasz twój kanał, klikasz YouTube Studia w wersji beta, klikasz inne funkcje, wydarzenie, o nie, źle kliknęłam, inne funkcje tutaj, wydarzenie na żywo, no i tutaj wydarzenie na żywo i tam wszystko piszesz i robisz live. Jezu, sorry, ale tyle osób mi dało pozdro.
O hej, witam wszystkich, a Pikachu też witam bardzo serdecznie. Więc ile jest osóbek? Napiszcie, ile jest osóbek i kto jest, napiszę, niech. Kto jest? Kto jest, napiszcie, bo właśnie. O, dziękuję. Kawaii. A tutaj Kawaii miała wysłać ten unikat. Ej, jesteście ludzie. O, nie ma pewnie. Ty, już podaję każdemu kanał, więc już.
Muszę się przelogować, bo mam straszne lagi.
Dobra, więc możecie wpadać na kanał Niko. Możecie zostawić suba Nicole 1538, bo chcę.
Dwie osóbki na razie są, więc na razie nie ma losowanka. Ale to za chwilkę pójdziemy kupić właśnie.
Dobra, więc możecie wpadać na kanał Niko. Możecie zostawić suba Nicole 1538, bo chcę.
O, elo, Wyka. Jak jesteście nowi, witam. O, dobra, jest 5 osób, więc czekajcie, jeszcze napiszę, kto jest. Napiszę, niech, kto jest, to niech napisze mi, bo wtedy będzie loso na czapkę drip, którą właśnie to jest jedna osóbka. Trzy, czekajcie, jest 1, 2 i 3. To 3 osoby są na razie, więc przepraszam, ale czekajcie, napiszę. Ty, synek. Ty, dobra. I teraz powinno być więcej może osób, bo... Dobrze, proszę, więc... Opóźnienie. To nie wiem po prostu. Weźmiemy, wydzielimy tutaj te okno czatu wam, bo może lokuję troszkę. A i napiszcie w ogóle, jak będzie tyle osób, to czym mam losować. Więc teraz już idziemy kupić tą czapkę drip. To już wchodzimy tu.
Będę. No nie wiem, po prostu musi być ta osóbka. Pokój ser. Nie no, mów. Dobra, ja muszę się zalogować jeszcze raz, bo tu mi YouTube'a. Naprawdę, jeszcze po to. Dobra, jest. Więc ja się lognę jeszcze na MSP. Przepraszam Was w ogóle za lagi takie jak są. No ale wiecie, że to nie zależy ode mnie jest, zależne ode mnie jest. Dobra, wezmę w niebieskim kolorku, to czekajcie. <coughs> Ojej. Dobra, nie kręcimy tymi kołami, bo mi się nie chce. Więc od razu idziemy na te zakupy i może w Bostera sobie odpalimy Mimko moje, o nie. Więc dobra. Ja przez przypadek tej osobie dałam doładowanie VIP i ona mi go nie oddała nawet. Więc szkoda. No ale no spoczko. Zresztą kto by nie otworzył, prawda? Jezu, ja nie daję poster, więc czekajcie, ja odpalę teraz Bostera, ale może wtedy się jakoś ten... Boster odpalamy.
Więc pierwsze co? A i napiszemy w ogóle, że mam boostera. Więc idziemy otworzyć teraz tyle fejmu, dobra. Idziemy otworzyć teraz tu. A i pozdro oddaję. Okej, Wilki Games. O, hejka Pat Ika. Witam Cię na live'ie. Mówcie, czy jest 5 osób, więc liczcie. Dziękuję za grafki. Tu więc teraz idziemy otworzyć tu. Dobra. Więc otworzymy tutaj. No dobra, nie wiem. Co teraz? Może mi ktoś pomoże w... Czekajcie, no to napiszcie. To robisz kto pierwszy? 6. Dobra, czekajcie. Napiszę 7. To czekajcie, ja już pytam was, kto jest? Kto jest, niech napisze, po prostu ja wtedy policzę te osóbki. I idziemy już na odzież kupywać czapeczkę drip. W ogóle w jakim ją chcecie kolorku? Napiszcie mi.
O, 1, 2, 3. 3 osoby. 4. 4 są. 4 osoby. Więc jeszcze jedna osóbka i będzie losowanko. Weźmiemy tutaj czapeczkę. I 4, 1, 2, 3, 4. 4 osoby są. 4, 5. Dobra, no to niebieski. Dobra, więc tutaj bierzemy teraz i znajdziemy tylko ją. Gdzie tu mamy czapeczkę drip? Dobra, mamy. I bierzemy na niebieski, więc tak. O, dobra, niech będzie coś takiego. 9 osób jest, jak to możliwe? Jak 9 osób, więc czekajcie, to za chwilę będę was prosiła, żebyście podawali niki, ale no nie teraz, jak ktoś teraz poda, to po prostu się nie liczy do losowanka. Podajemy pojedynczo i w ogóle na czym chcecie, żebym wylosowała? Po prostu z czatu, czy... Z czatu, czy... Aha, Stypix, dobra. Czekaj, już patrzę. <laughs> Czekaj, już. Brunetki, blondynki, wszystko wam dziewczynki zapraszam. Treningi. Aha, dobra, nie, dobra, nie, ja nie umiem śpiewać, sorry. Tak straszne lagi, no chyba trzeba tak. No to więc może będzie najlepiej, jak będzie kto pierwszy, więc czekajcie, ja na chwilę wyłączę obraz. To ja napiszę to i wtedy będziecie musieli napisać, więc czekajcie. Tak, napiszę. Nick, dobra.
Dobra, więc kto... Dobra, ja już włączam ekran. Już jestem. Dobra, więc teraz czekamy, która pierwsza osóbka napisze to i... Czekaj, wszystko musi się... Raz, dwa, trzy, my, M, placy, c, c, I. Dobra, więc wygrywa Wyka. Wygrywa Wyka, czyli gratuluję Wyka. Dobra. Jezu. Że tu mi koci jaki. A wiem, do czego po prostu to jest ten kod, dobra. No nie ma plusa, ale to dobrze jest, po prostu ona... Weekly Games, ona po prostu ma... No... Nie mam plusa, ale no u mnie się i tak liczy. No, u każdego, jak chcecie, to jak nie wierzycie, wejdźcie na inne moje live'y i zobaczcie, że tam też czasami jest bez plusów. No to więc gratuluję. Tutaj Wyka. No właśnie bez. Można z plusem, ale i bez można też. To co? Przepraszam, no ale wygrała ta osoba, a tutaj Wika Nosal wzięła, no to jeszcze trzy osoby wygrywają, czyli Wyka, Wilki Gomez i Szymon Maczu wygrywają coś z listy. Więc teraz Wilki Gomez i Szymon Maczu, napiszcie, czy jesteście na live'ie.
O Jezu, sorry. Dobra. Zresztą wyznaj, no to... Gratuluję, wygrałaś czapeczkę Drip. Jak nie wiem, no na pewno nie mam, wiecie, no. Dobra, i wygrywasz czapeczkę Drip. Gratuluję. Tak, za 3 minutki. Dobra, więc teraz Szymon Maczu, więc teraz wy wygrywacie coś z listy. Czyli... Czekaj, Jessie, to ja mam cię tu w pasku, to nie będę musiała. Czekajcie, gdzie jest. Dobra, przyjmiemy. I tutaj wygrywasz coś ode mnie. My zawsze 3 osoby na pierwszym losu wygrywają coś z listy też, jak właśnie. A teraz zrobimy na moda loso. Nie dam pozdra. Jezu. I to stajesz raz jedną rzecz. Dobrze. A teraz Szymon Maczu jesteś? No dobrze, spoko, będzie za 20 minut. Tylko że zrobimy teraz... Możemy zrobić teraz na co 5 osób będę robiła na dripki, więc było 5. To teraz na 10 osób będzie losko na następnego dripka. Więc napisz, czy jest nadal, napiszcie, czy jest nadal ten Szymon Maczu. Jesteś nadal? Bo jak jesteś? Jezu, zaraz bloknę po prostu. Ej, dobra, no to... Tak, możesz wziąć, ale to jeszcze 32...
Ale jak jeszcze 32 osoby, o co? Dobra, następny dobrze, no to niech będzie jasny róż, ale więc teraz chcecie na tym, czy może na czymś innym pograć, to napiszcie, jakie chcecie gry. Nuda. Tak, może być na BSP przykładowo. No dobra, ale to teraz robimy na tem. No to teraz spamimy słowem mod. Spamcie tym słowem. No nie wiem, jak chcecie zresztą. Bo nie ma trochę co robić na tym SP. Więc co 5 osób będzie loska. Zrobisz wymianę, no dobra, ale czekaj, jaką wymiankę? Ale jaką wymiankę, to napisz, bo ja nie mam żadnej wymianki. Dobra, więc wygrywa.